Halo kochani, witajcie, dzień dobry w nowym vlogmasie numer y, sześć bądź siedem, mi się to myli, ale bodajże siedem. Dzień dobry. Powiem wam, ciężko mi było dzisiaj wstać. Oj, ciężko o tej siódmej, a ja dopiero, co to jest siódma, jak ja w piątek <laughs> muszę już o piątej wstać. No wczoraj już też spróbowałam, nastawiałam budziki na siódmą, wstałam niestety siódma czterdzieści, nie umiałam. Dzisiaj o siódmej dziesięć mi się udało, ale powiem wam, że wyjście z urlopu w ten taki rytm to jest yy, okropa. Oh, to jest okropa, wyjście z rytmu urlopowego, gdzie się śpi do której się chce i siedzi do północy, do, do pierwszej i tak dalej. Wczoraj znowu siedziałam do pierwszej, mimo że Gregor już zasnął. Chciałam razem z nim zasnąć, była jedenasta. Nie potrafiłam, siedziałam na telefonie. No i dzisiaj ledwo co wstałam. Ale dobra, udało się. Jest progres taki, że wstać wstałam. Jest wszystko, słuchajcie, zamrożone. Samochody i tak dalej. Ja mam jeszcze czas, bo jest dopiero dwadzieścia po ósmej, a na dziewiątą się umówiłyśmy. Ale wychodzę za chwilę i idę te auto po pierwsze odmrozić, <laughs> spryskać, załączyć silnik, czy wszystko jest w porządku. Bo to trochę potrwa, zanim będę mogła jechać, bo to wiecie, wszystko jest też, no jak to się mówi, wilgotne, mokre. I też sobie pomalutku pojadę, bo jest mgła. A jak jest mgła, słuchajcie, to jest bardzo ciężko jechać, wiecie? No, także wstałam, progres jest, dzień dobry. E, na razie wyjeżdżam, uciekam. Na pewno się odezwę, jak będę już sama popołudniem, około trzynastej czternaście, czternastej. I chciałam wszystkim z góry podziękować za subskrypcję, bo jeszcze dwie osoby i mamy dwa tysiące. I widziałam wczoraj, że doszło parę osób, przedwczoraj też doszło parę osób, jest mi bardzo miło, dziękuję serdecznie. No i oczywiście dalej zapraszam do subskrypcji i myślę, że w tym roku to się uda. Nie myślałam, nie myślałam, ale bardzo mi miło, naprawdę. Cieszę się, cieszę się niezmiernie, kochani. Także tak, uciekam. Witajcie moje drogie skarbeczki. Uciekamy i widzimy się później po południu. Heli, halo, witajcie, witajcie, jestem z powrotem już sama. Mamy piętnastą godzinę, słuchajcie, ja sobie robię herbatkę, bo że się zastygła. Zastygłam się. I ten, właśnie tak se w sumie patrzałam, słuchajcie, na moje zamówienia, nie? Zamówień porobiłam na tym Amazonie, te paczki, prezenty, ale kurde, ej, nie wiem, czy to jest normalne, ale też z mamą gadałam dzisiaj, te paczki to mają takie opóźnienia, mówię wam, że ja się potem stresuję, że to nie dojdzie. <laughs> Ale nie, no musi dojść, nie?
No, wywiozłam, słuchajcie, śmieci. E, przyjechałam, była taka mgła i tak zamrożone auto, że nie wyjechałam od razu, słuchajcie, z dwadzieścia minut czekałam, bo wszystko było zamrożone, nawet wewnątrz. I teraz y, ten, wywiozłam też od razu śmieci, jak przyjechała, jak pojechała Cindy, to poleciałam te śmieci wywieźć. No i teraz sobie zrobię herbatkę. Posprzątam tu po naszym śniadanku, bo żeśmy tutaj talerze to wszystko już poznosiłyśmy, nie? Ja. Jeszcze to ino. Tak, czyściutko jest. Ech, no, także to wszystko powyciągam ze zmywarki, słuchajcie, moje kochane kobitki. E, I zrobimy sobie pomarańczową. W sumie mogłabym sobie zrobić rumianek też. A, zaleję dwie. Będę miała dwie herbaty. Trzeba pić herbatów. Herbat trzeba pić, dziewczęta moje. Ile wlezie. Czekajcie. Zrobimy tak. Pomarańczową jedną. To na teraz i rumianek też sobie wypijemy. Będzie lepiej na brzuszku. O, elegancko. I, i pasuje. Mam polski, słuchajcie, polski rumianek. Polski, polski. Mama mi z Polski przywiozła. O Boże, jaka powiem wam dzisiaj, jak to się mówi, zimnica. Jeden stopień, w nocy minus dwa było. Tak jak wam tłumaczyłam, wszystko zamarzło, słuchajcie. Zamarzło. I nie fajnie, nie fajnie. O, bo zimno. Chociaż dobrze, że był, słuchajcie, kubeł. Kubeł, kubeł na odpady był pusty. Kubeł na odpady był pusty. To i wyrzuciłam wszystko. Także dobrze. Ojejku, powiem wam, powiem wam, dziewczynki moje, że starość nie radość. Nie? Starość nie radość. Starość. Starość nie radość. Radio włączymy. Co tam wiadomości powiedzą ciekawego? Nie ma wiadomości. <laughs> Ja tak czasem słucham se wiadomości. Co tam ciekawego się dzieje? Nic się nie dzieje. Nie ma wiadomości.
Oj, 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 oj. Dobra. Mam herbatkę. Ach, cieplutką, fajną herbatuńkę mam. Se tu zaraz usiądziemy, słuchajcie. To jest gazeta dla babci, ją przywiozłam, to dobrze. I co? Chyba pójdę przerabiać vloga, patrzcie, Kleuśka jak śpi sobie słodziutko. Cześć, no śpi, śpi. Zrobimy sobie herbatkę, wypijemy. Zwaro tutaj sobie szyneczkę dojada. Drugą herbatkę bierzemy. O, fajnie ciepło, bo sobie włączyłam ogrzewanko i jest mi przyjemnie. Zaraz pójdę ten laptopa załączę i chyba przerobię wam, słuchajcie, jednego vloga. Tego z, z wczoraj. Tak se teraz siądę i zobaczę w ogóle, co tam nowego. Czy jakieś komentarze doszły, za chwilkę muszę obczaić, bo nawet nie wiem. E, załączę pliki, zgram. No, w komputerze. Dobrze, że wczoraj te szkolenia dokończyłam, słuchajcie. I mam z głowy. Wiecie, te wszystkie szkolenia. Dzisiaj też mówiłam Cindy, że przynajmniej mam święty spokój, nie? Ona też już wszystkie zrobiła. Siedem sztuk, mówi, było. Ja mówię, no myślałam, że osiem, ale siedem czy osiem, jeden ciul. <laughs> Trochę to trwało. Dobra, kobitki, to ja wam życzę e, miłego dzionka. Jeżeli nie macie herbatki, zróbcie sobie herbatkę. Wypijcie sobie herbatkę, tak jak ja, cieplutką. Zapalę sobie świeczuńkę. I tak. Ym, idę pliki ściągać. Będziemy otwierać kalendarze, bo przyjechał Greguś. Czekolady.
Nummer zwei.
Dwa, zwei.
Dwa, dwa, dwa. Ich Weiße Schokolade.
Mm.
Und was für Geschmack? Joghurt.
Joghurt, die sind lecker. Und Katze haben heute hier auch. Patrzcie, paznokcie złamałam przed chwilą. Lekali! Mm. Lekali! Siwar, Siwar, lekali!
Da ist auch runtergesprungen. <laughs> Zwei.
Mhm. Tak, Cleo.
Ej! Und rein damit.
Und rein damit. <laughs> Und Schatz.
Jetzt Schatz. Aber Schatz gibt's erstmal Katze.
Tak.
Weil die warten schon. Chodź. Mmm. Mmm, jakie dobroćki. Am, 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 am. No super, smakuje, smakuje. I teraz ja. Teraz ja. Na, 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 na. Na, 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 na. Danke. So. Zwei. Und groß. Mm. A maseczka do twarzy, hydratant. Dann heute kann ich machen. Maseczka do twarzy, hydratant für Gesicht. pięć minut trzeba trzymać. <laughs> Okej. To dzisiaj robimy maseczkę. Z. Pa, pa. <laughs> Wczoraj była szmineczka. Szmineczka und maseczka. A ja, kochani, idę po telefon, bo dzisiaj wleciał nowy vlogmas, numer dwa dla was. I idę zaraz sprawdzić, e, czy się dobrze przyjął, na zasadzie, czy wszystko w porządku, bo ja zawsze patrzę na to, czy wy piszecie. Wiecie, jakbyście napisały, ej, coś jest nie tak, to wtedy wiem, ale powinno być wszystko ok, bo sprawdzałam w sumie podwójnie już. Eee, już sprawdzamy. My już po kolacji odpoczywaliśmy sobie, patrzyliśmy sobie na telewizor i mamy już wieczór. Dlatego idziemy się wykąpać i robimy sobie maseczkę. Tą z kalendarza, słuchajcie. Wzięłam już <laughs> dwie pary paputków. Jak mi jest zimno, to zakładam te. Jak jest ok, to zakładam tamte. <laughs> Już są stare, ale fajne, wygodne. No, także co? Będziemy chyba szli się kąpać, kochani. Tylko Idziemy, słuchajcie, się wykąpać i robimy maseczkę z kalendarza adwentowego. Mówiłam wam, że złamałam paznokieć. I w ogóle, w ogóle, a właśnie, a propos, kupiłam sobie nowe formy i to było z, y, z temu też, czy z Sheina, już nie pamiętam. Mały taki boksik, ale takich kwadratowych. I ja je później skróciłam, bo one mi były za długie, to wam mówiłam. E, wiecie, mając urlop, pierwszy dzień <laughs> wytrzymałam, potem już je skróciłam. E, I one są tak daremne, że one właśnie pękają w, w środku. Wiecie, o co chodzi? One się łamią. I ten tutaj też już widzę, że się nadłamuje i one nie są fajne. Te okrągłe są super wygodne, ale te kwadratowe nie. Nie wiem dlaczego. Ale stwierdziłam, no dobra, nic złego, że się złamał, bo i tak idę do pracy już jutro, kończy się urlop. Minęło już parę dni, więc i tak muszę je skrócić bądź zmienić. Zobaczymy, może zrobię całkowicie krótkie, żeby mi w pracy było wygodnie. E, także jutro chyba sobie zrobię nowe. Jak się tych pozbędę. Będzie ciężko je trochę oderwać, ale powiem wam, nie są w ogóle stabilne. I dobrze, że kupiłam sobie tylko małą paczkę tych y, kwadratowych. Jestem bardzo niepocieszona tym faktem. Bardzo jestem niezadowolona i niepocieszona y, tym faktem, wiecie? No cóż, bywa i tak. Ale że y, wracam do pracy, to i tak muszę skrócić, żeby było poręczniej i wygodniej. Całkowicie uda mi się jutro jakoś ściągnąć. Mam taki specjalny płyn, kupiłam sobie, że piłujemy tylko ten top, żeby one, wiecie, ten top, tą warstwę ochronną spiłować, dać na to właśnie ten em, produkt i one się rozpuszczają. Ten cały hybryda i to wszystko. Więc zobaczę, może po prostu jutro je ściągnę i zrobię nowe. No, a teraz jak się wykąpiemy, to idziemy oglądać e, ten e, trzeci odcinek Stranger Things, bo wyszedł nowy sezon, jesteśmy właśnie na drugim odcinku i dzisiaj obejrzymy trzeci. Bardzo ciekawy, ja lubię i ten. Z tego co czytałam, to to jest ostatni sezon już. Halo! E, Siwarku, co ty chcesz z tej komody? Już tam nic nie ma. Halo, tam nic nie ma. E, no. Także ma być podzielona na trzy kapitały, więc zobaczymy. Zawsze co fajne są jakieś seriale, to się szybko kończą i potem nie ma nic. Żyćko, nie? Żyćko. No, a mamy już godzinę dwudziestą. Dlatego idziemy się kąpać i robić maseczkę. Hello! Ja już przychodzę.
Po kąpieli, słuchajcie, zrobiłam sobie pielęgnację twarzyczki. E, I teraz chcę sobie zrobić tą maseczkę. Tylko sobie rozczeszę jeszcze włosy. I w tym czasie, jak będę miała tą maseczkę, to muszę sobie tutaj poukładać troszeczkę, słuchajcie, moje kosmetyki z torby, którą jeszcze miałam wcześniej. Bo... Tak, szac, machcu. Bo mam e, jeszcze w tej torbie nieporobione tak jak chciałam. I ich przez to nie używam, słuchajcie, bo cały czas, y, wiecie. Wiecie co, wyłączę ten, bo mnie chyba... Y... Siwar, dlaczego ty fochtasz? Tym, słuchajcie, używać, nie? A wiecie jak to jest. Czemu ty na mnie fochtasz? Co to ma być? O, nie umiem tego otworzyć. Taka maseczka. No i nakładamy. Ale ładnie pachnie. To niech się ładnie wchłonie. A sobie ładnie twarz teraz umyłam. To będzie fajnie mogła się wchłonąć. A potem umyjemy jeszcze raz buźkę. I nałożymy pielęgnation. So, tutaj mam nosek, czółko. Teraz sobie niech to wchłania przez pięć minut. E, I będzie spoko. Jeszcze mi tu trochę zostało. Nie wiem, zostawić sobie może jeszcze. Mam w tej torbie różnego rodzaju rzeczy, więc otwieram szafę. I słuchajcie, będę tutaj to do szafy dawała. Możemy używać, jak nam się skończą. <laughs> Więc tutaj nie będę tylko dawała kosmetyków, ale również rzeczy, które właśnie się tutaj... Yy, o, widzicie, tu są moje rzęsy, tu jest wszystko, słuchajcie. Dostałam raz mydełko od mojego brata, jak przyjechał z Anglii. Widzicie jak... O, bardzo ładnie. Musiałabym je użyć, zobaczyć na ciele, jak y, się zachowuje. Tu są moje jakieś oksy. Zamówiłam nowe oksy. Nawet ich nie noszę, nowe oksy. Ja pierdziulę. Pytacie się zawsze o wcierki, to wam pokażę. Ja używam tych wcierek i są zarąbiste, dużo dają. Bardzo ładnie włosy rosną, ja jestem zadowolona. Tu jakiś dezodorant Playboy. Szac, no, tu jest też jakieś mydełko oliwkowe, dostałam od mamy prawdopodobnie kiedyś. Bo wiem, że coś było, ona mi też kiedyś coś dawała. E, tu już jest stary krem, to go wyrzucam. Tu taki miałam też mus krem e, dla suchej cery. To użyję do nóg, bo on jest bardzo tłusty, wiecie? On jest aż za tłusty. E, a mój pędzelek, który bardzo lubiłam i muszę, muszę te pędzelki też jutro w końcu umyć, słuchajcie. Jutro jest zadanie, w jutrzejszym vlogu myjemy pędzle. Do wcierek.
Tu jest co? Jakiś bronzer. To okej. A tutaj też będzie bardzo dużo kosmetyków ogólnie. Bo ja to wszystko sobie z łazienki brałam i nie tylko, i też z mojej toaletki. Olej kastorowy, nie wiem po co mi to było, ale dobra. Tutaj zrobimy miejsce na te rzeczy. Tu jest od Gregusia taki... Ej, Schatz, więc tu ulubionego z Ritualsa takiego zapachu do ciała i do włosów. Tu mam rzeczy też z Ritualsa, e, które bardzo lubię. Teraz tak, e, Hydro Booster, e, nawilżenie dla skóry. Też muszę wykorzystać, tutaj daję. To jest do nosa, jak jesteśmy chorzy, to dobrze, niech to tu jest. E, olej, słuchajcie, do ciała. Również na rozstępy, na suchą skórę i na blizny. Kupiła mi kiedyś mama i muszę też zacząć używać, właśnie olejować ciało, bo ja, słuchajcie, nie olejuję, nie balsamuję, nie lubię, Jezu, nie lubię, jak mi się coś klei. Strasznie mnie to irytuje, strasznie mnie to drażni. Eee, krem na noc z tego, krem na noc z Ritualsa. To dobrze, tu jest krem na różnego rodzaju oparzenia i rany do ciała, jakby coś. Też mogę tu mieć. I teraz tak. Tutaj z Ritualsa. Yy, Schatz, kannst du... Ich komm, gleich mach mal zusammen. Ich komm, warte. Idziemy robić sobie ten, na nos maseczkę, słuchajcie. Dzień dobry, witajcie. Miałam operację nosa. No mamy plasterki na te, na te wągry. Czasem sobie Gregor robi, ja sobie też czasem tak pizgnę. Tak czy siak, słuchajcie, ja przyszłam się w sumie już też żegnać, kończyć tego vlogasa na dzisiaj. I stwierdziłam, że już zostawię dzisiaj te rzeczy, bo Gregor też mówi, to chodź już do łóżka, włączymy sobie film. Więc będę kończyła na dzisiaj. Dokończymy jutro, bo tu są już teraz tylko moje kosmetyki. Jeszcze zostało, patrzcie, ponad pół torby. I to trzeba będzie, słuchajcie, jutro właśnie, wiecie, powyciągać. To są różnego rodzaju właśnie jakieś cienie też. I w ogóle to już sobie jutro wszystko posprzątam. Mam taką ochotę. Posprzątam, wszystko wyrzucę, co mi jest niepotrzebne, posortuję, umyję pędzle. Jutrzejszy dzień spędzam tu. Jutro robimy resztę. No już na dzisiaj zostawiamy to. Yy, kończymy tego vlogmas. Kochani, kończę, uciekam. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się jutro z nowym vlogmasem. Dziękuję za wszystko. Buziaki dla Was i do następnego. Pa, pa!